Kontynuując temat ultra i patentów na ultra, dzisiaj chciałem Wam pokazać mój zestaw do spania na wyścigach kilkudniowych. Ale nim to, to powiem Wam, że jeżeli chcecie spać wygodnie sześć osiem godzin, to najlepiej szukać noclegu. Wożenie ze sobą namiotu albo hamaka raczej nie ma sensu na zawodach. Jeżeli chcecie spać po kilkanaście godzin, to znaczy się nie ścigacie, więc to naprawdę jeżdżenie z takimi tobołami mija się z celem. Ja sam mam zestaw ultra do spania z hamakiem, który nadal i tak waży ponad dwa kilo i zajmuje dość dużo przestrzeni i o ile na bikepacking to się świetnie spisuje, o tyle na zawodach, kiedy trzeba jeździć szybko, a jeszcze czasami terenowo, to ten zestaw jest po prostu za duży i, i bez sensu. Natomiast ten zestaw, który Wam pokażę, to jest zestaw do spania powiedzmy po dwie trzy godziny w polskie, w polskie lato, gdzie w nocy temperatury spadają do pięciu stopni. Cały zestaw mieści się w takiej sakwie. Oprócz tego bivvy, bivvy Sol Escape, wielorazowe, oddychające. Jeżeli ma być zimno właśnie w granicach pięciu stopni, biorę jeszcze prześcieradło jedwabne, które troszeczkę grzeje, a poza tym jest w miarę przyjemnie wejść do tego bivvy. Używam też ogrzewaczy chemicznych, żeby troszeczkę się ogrzać, zarówno w czasie jazdy, jak i w czasie spania, więc jak jest zimno w nocy, to przyklejam sobie ogrzewacz chemiczny, taki do ciała. A oprócz tego jeżdżę i śpię w spodenkach puchowych. Jeżeli jest naprawdę zimno, to zakładam spodenki puchowe, one mają wzmocniony tyłek, więc się nie przecierają i spokojnie można w nich jeździć. Jedyne co, to nie nadają się oczywiście na deszcz. I to samo z kurtką puchową. Też ją można w niej zarówno spać, jak i, jak i jeździć. E, lekka, cienka kurtka puchowa też nie nadaje się na deszcz, ale żeby kiedy na niej, w niej jeżdżę, żeby też nie zawilgła, zakładam pod nią kurtkę przeciwdeszczową, tak naprawdę taką dość nieprzepuszczalną, więc ten zestaw zakładam naprawdę jak jest zimno w nocy, tak jak w zeszłym roku na przykład było na Wanodze i tam było po dwa trzy stopnie, I, i to plus, plus komin z merino, to jest wszystko, co ze sobą zabieram, jeżeli chodzi o jazdę i spanie na, na ultra. Oczywiście mówię o takich dłuższych ultra, gdzie się jeździ powyżej czterdziestu godzin, bo, bo na takie do sześciuset kilometrów to nie zabieram nic do spania. W zeszłym roku na Wanodze miałem, miałem to bivvy ratunkowe na wszelki wypadek, ale ostatecznie nie skorzystałem. W tym roku nie zabieram w ogóle niczego do spania. Jeżeli będę zmęczony, to się przekimam w dzień na jakiejś ławce i wtedy nic mi nie będzie potrzebne. Ma być w miarę ciepło, więc, więc wezmę tylko kurtkę i spodenki, bo w nocy ma być bardzo zimno. No i to tyle. Na razie i do zobaczenia na trasie.